Jednym z punktów, które omawiamy w trakcie planowania przebranżowienia, jest aktywność w sieci. I jasne, jako przyszli programiści albo osoby, które chcą się nauczyć programowania, pewnie od razu pomyśleliście o GitHubie czy Stack Overflow. Natomiast dobrze wypełniony profil na LinkedInie jest co najmniej równie istotny, jeżeli chodzi o poszukiwanie pracy. Cześć, ja jestem Krzysiek, a wy jesteście na kanale Kodilli, a dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak dobrze wypełnić swój profil na LinkedInie. Zapraszam. Dla tych z Was, którzy nie mają konta na tym portalu i w zasadzie nigdy z niego nie korzystali, czym w zasadzie jest LinkedIn? Chyba najprostszą odpowiedzią będzie Facebook dla biznesu, chociaż jest to też odpowiedź bardzo uproszczona. Macie tu swój profil, publikujecie rzeczy, których nie wstydzilibyście się pokazać przyszłemu pracodawcy, no a wasze zdjęcie profilowe jest zazwyczaj z nadmiernym uśmiechem i w koszuli. Po co korzystać z LinkedIna? Najczęstszym powodem zakładania konta jest oczywiście chęć zmiany pracy. Natomiast takie przeświadczenie o tym, że LinkedIn to jest portal dla rekruterów, jest mylne. To medium społecznościowe ma duże znaczenie nie tylko dla osób poszukujących pracy. Można tu prowadzić internetowy networking, czyli nawiązywać kontakty z osobami z waszej branży, ale też śledzić influencerów czy znane marki. LinkedIn w ujęciu globalnym to już ponad 645 milionów użytkowników, z czego 2,5 miliona w Polsce. Nie jest więc to poziom Facebooka, natomiast platforma powiększyła się znacznie przez ostatnie lata. I jasne, tak jak wspomniałem na samym początku, LinkedIn często jest wykorzystywany do poszukiwania pracy. Profesjonalny profil na tym portalu sam do nas sprowadza rekruterów, więc czemu z tego nie skorzystać? Dobra. To o czym powinniście pamiętać, tworząc taki profil? Po pierwsze, oczywiście ja skupię się na perspektywie początkującego programisty, jednak jeżeli jesteście z innej branży, to też powinniście znaleźć tutaj coś dla siebie. Skrócę wszystko, co zaraz powiem, do w zasadzie jednego zdania. Istotne jest, żeby wasz profil na LinkedInie był wypełniony, ale jeszcze lepiej, jeżeli jest wypełniony sensownie. Zacznijmy od góry. Najpierw zakładka informacje. Tu należy umieścić kilka słów o Twoich mocnych stronach, szczególnie w perspektywie początkującego programisty. Weź pod uwagę, że ze względu na różną długość wyświetlanego tekstu na urządzeniach mobilnych i desktopach, najważniejsze, co masz do przekazania, powinno być w tym pierwszym zdaniu. Powinno być od razu jasne po przeczytaniu tych paru zdań, które w tych informacjach się znajdują, co robicie, co planujecie robić i czego się uczycie. Następnie sekcja polecane. Tu umieść link do GitHuba i swojego portfolio. Jeśli nie masz swojego GitHuba i portfolio, to no cóż, musisz najpierw od niego zacząć, dlatego że niezależnie od tego, na jakie stanowisko juniorskie będziesz aplikować, to profil na GitHubie i dodatkowo portfolio jest do tego niezbędne. Doświadczenie to sekcja, którą również macie pewnie w swoim CV. Należy tu wpisać nie tylko miejsca, w których pracowaliście, ale też najlepiej zakres obowiązków. Należy pamiętać o tym, żeby opisać to jak najogólniej, nie wchodzić w najdrobniejsze szczegóły waszych stanowisk, ale też w taki sposób, żeby osoba czytająca wasze doświadczenie była w stanie powiedzieć, co w danej firmie robiliście, za co odpowiadaliście. Wykształcenie. Tu wpisujemy bootcamp, jeśli taki bootcamp skończyliście, wraz z opisem tego, co na tym bootcampie robiliście oraz opisem projektów. Oraz oprócz tego dopisujemy wszystkie uczelnie wyższe, które ukończyliście. Następna sekcja to licencje i certyfikaty. Jeśli macie jakieś certyfikaty związane z waszym stanowiskiem lub stanowiskiem, o które będziecie się w przyszłości starać, to to jest miejsce, w którym warto je umieścić. Jeśli ukończyliście bootcamp, to tutaj możecie wrzucić swój certyfikat z ukończenia tego kursu. Natomiast należy pamiętać, żeby w ramach wrzucania tego certyfikatu ukryć tak zwane dane wrażliwe. W umiejętnościach i potwierdzeniach warto dodać technologię i mówimy tu zarówno o językach, jak i bibliotekach czy frameworkach oraz, to jest bardzo istotne, wypełnić odpowiedni quiz do tych umiejętności, dzięki któremu LinkedIn będzie w stanie potwierdzić, że faktycznie znacie te języki, biblioteki lub frameworki. Warto też pamiętać, że jeżeli szukacie pracy jako na przykład web developer, to powinniście mieć opis tego stanowiska w swoim nagłówku. To ułatwi pracę rekruterom, jeżeli chodzi o odnajdywanie waszego profilu na LinkedInie. Ostatnimi dwoma rzeczami, o których wspomnę, to po pierwsze są zdjęcia i chodzi tutaj zarówno o zdjęcie profilowe, które powinno być profesjonalne i powinniście na nim być wy, a nie jakiś awatar na przykład, i zdjęcie w tle, które również warto wrzucić, dlatego że przez to nasz profil wygląda, no cóż, bardziej profesjonalnie. To jest jeden temat. A drugim tematem będzie to, żeby wypełnić swój profil również po angielsku, dlatego że może być tak, że ktoś będzie przeszukiwał LinkedIna w poszukiwaniu programistów ze znajomością tego języka. Bardzo, bardzo częsta sytuacja, dlatego warto w tym języku również mieć swój profil. To tyle, jeśli chodzi o rady dotyczące wypełniania profilu na LinkedInie. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie nam kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja jak zwykle dookoła siebie zostawiam filmy, które mogą Wam się również spodobać. Dzięki wielkie za wysłuchanie do samego końca. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!